Zaczynam nową przygodę. Jestem w miejscu, w którym nigdy wcześniej nie byłam. Obrzeża miejscowości Brzeszcze i Nazieleńce. Urokliwy kompleks kilkunastu hodowlanych stawów rybnych oraz przylegających do nich lasów mieszanych i nadwiślańskich łąk. Od wiosny stawy te stanowią prawdziwe epicentrum życia. Kilka tutejszych stawów charakteryzuje się bogatą roślinnością, przybrzeżną i pływającą. Występują tu liczne gatunki roślin wynurzonych, takie jak na przykład chroniony gatunek grążela żółtego. To wszystko przed nami. Mam nadzieję, że odnajdziemy piękno razem. Póki co po dwóch stronach witają mnie stawy bez wody, ale słyszę piękne, przecudne śpiewy ptaków i piękną roślinność. Zobaczcie sami. To chyba irysy, prawda? Natrafiam w końcu na pierwszy staw, klin z wodą. Z tyłu widzimy łabędzia. Górą leci mewa. Niebem <laughs> leci czapla. <laughs> O, jak jest uroczo. A przed nami mały stawik Bartowski, a dalej Przebór z piękną roślinnością. Och, musimy się bliżej jej przyjrzeć. A po drugiej stronie, tak wynika z mapy, staw Olusia. Jakiś pełen zachwyt. Pełen zachwyt tym, co tutaj widzę, słyszę, wącham, przeżywam. Ale piękne miejsce, ojej.
Popatrzcie tylko, tutaj na tej małym wysepce łabędzica siedzi na gnieździe, na jajkach. Wokół lata mnóstwo ważek, takich tych pięknych, błękitnych, ale i brązowawych. Dlaczego ja tak późno odkryłam to miejsce, które tak niedaleko jest mojego miejsca zamieszkania? Chyba będę tutaj częstszym gościem. A wy razem ze mną. Oj, popatrzcie, jak blisko mnie podpłynął łabędź. Czyżby liczył na poczęstunek? Przeżywam tutaj absolutnie wspaniałe chwile. Śpiew ptaków, piękna pogoda, woda. Jestem pod wrażeniem. Wszystkim polecam odkrywać nowe miejsca. Ależ piękna jest dzisiejsza moja droga. Ale popatrzcie, jakie piękne kosaćce w wodzie. Aleja dębowa, stawy. Jesteśmy nad kolejnym stawem. Stawem, który na mapie oznaczony jest jako staw Stanisław.
Ja chyba dzisiaj stąd po prostu nie wyjdę. A jeszcze przede mną taka oto sytuacja. Drabina na drzewo i eleganckie miejsce do obserwacji. Jak myślicie?